Cześć, z tej strony Mateusz z firmy Dobre Kotły. Mówi mama do Jasia. Jasiu, a skąd masz tyle jabłek? A u sąsiada na jabłkach byłem. A zapytałeś się, sąsiad wie? Tak, wie, przecież mnie gonił. <laughs> Moi drodzy, jesteśmy dzisiaj na uruchomieniu kotła mini bio dziesięć kilowatów i chciałem Wam pokazać jedną ciekawostkę, jak nie powinna wyglądać instalacja do tego kotła. Mianowicie użytkownik sobie zamontował ten kocioł w taki sposób, że zamontował zawór różnicowy i zrobił bypass na, yy, między zaworem różnicowym a pomiędzy kotłem. Kocioł na chwilę obecną chroniony jest tylko wyłącznie przez ten zawór. Jak pójdzie yy, duże ciśnienie, ma wypchać w naczynku wyrównawczym. No tak nie powinno to być, jeżeli chodzi o ten kocioł. Dlaczego? Mianowicie, jeżeli by w tym momencie yy, dochodziło do przegrzania, ja nie wiem, czy to dobrze zadziała, czy to dobrze nie zadziała. To jest pierwsza kwestia. Na starym śmieciuchu to chodziło. Być może tutaj też będzie chodziło, ale to według przepisów powinno być całkiem inaczej zrobione. Druga z kolei kwestia, i to chyba jest też bardzo ważna, mianowicie ekonomia spalania. O co tu chodzi? Jeżeli teraz kocioł nagrzejemy do temperatury czterdziestu pięciu stopni, załącza się pompa. Ale zanim on się nagrzeje do czterdziestu pięciu stopni, to ta kula już puszcza cały czas tą ciepłą wodę nam na grzejniki. I jak staliśmy tu przez, przez chwilę, mimo tego, że pompa nie chodziła, to już rury zaczynały być ciepłe. To znaczy, że kula, która tam się cały czas podnosi, będzie przepuszczała. I teraz jeżeli mamy czujnik temperatury pokojowej w domu, będziemy chcieli mieć dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy stopnie, to pompa się wyłączy, ale to i tak nam nic nie da, bo to pomieszczenie może się nagrzać do dwudziestu pięciu, dwudziestu sześciu, dwudziestu siedmiu, nie wiem. Ale na pewno więcej, do wyższej temperatury się nagrzeje, niż użytkownik będzie chciał. Dlaczego? Bo ta kula cały czas będzie w środku pracować i będzie nam, pomimo wyłączenia pompy, ona cały czas będzie przepuszczała nam ciepło na grzejniki. Co to oznacza? No oznacza po prostu straty w pelecie, bo będzie trzeba utrzymywać wyższą temperaturę na grzejnikach, przez to w pomieszczeniu i przez to kocioł będzie więcej przepalał. No logiczne. Mamy to już jakby sprawdzone. Więc pamiętajcie, moi drodzy. Aha, jeszcze jedno ważne. Nie ma żadnego zabezpieczenia termicznego kotła. Czyli nie ma żadnego zaworu trójdrożnego, yy, niczego. Generalnie tak nie powinna wyglądać hydraulika. To taka ciekawostka, moi drodzy. Jeżeli Wam te filmy są dla Was pomocne, dajcie mi suba, dajcie lajka. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Cześć!